Witam serdecznie jeszcze raz. Moi drodzy, chcielibyśmy dzisiaj otworzyć Stary Testament, otworzyć Księgę Jeremiasza i pokrótce zastanowić się nad tekstem, który został już przeczytany. Jeremiasz, 6 rozdział, 8 werset, ale omówimy sobie wersety od 1 po 17. Nie wiem jak wy, ale ja lubię czytać Stary Testament z takiego jednego prostego względu. Bóg w Starym Testamencie daje takie proste i bezpośrednie rady. I bardzo często, kiedy czytamy Księgę Starego Testamentu, Księgi Starego Testamentu, Bóg mówi: zróbcie tak, a pewne wydarzenia będą miały miejsce. Jest wiele, wiele tekstów, które właśnie w taki sposób są napisane. Pilnie będziecie słuchać mojego głosu, Pan wywyższy wasz naród. Będziecie ulegli i posłuszni, spożywać będziecie dobra tej ziemi. Są też wersety oczywiście dotyczące sabatu, święcenia sabatu. Przestrzegać będziecie moich sabatów, będziecie odpoczywać bezpiecznie. Jest wiele tekstów, w których Bóg bezpośrednio mówi do narodu izraelskiego. Zróbcie tak, a wydarzenia przyszłe będą wyglądać w taki sposób. Kiedy otworzymy sobie Księgę Jeremiasza, kiedy otworzymy 6 rozdział, ta koncepcja także jest tam zachowana. Bóg daje pewną radę, ma pewną prośbę, ma pewne przesłanie i wyrazi je w bardzo prosty i logiczny sposób. Ale zanim sobie przejdziemy do tych tekstów, otwórzmy pierwszy werset, tak? 6 rozdział, pierwszy werset. I tam czytamy takie słowa. Uciekajcie, synowie Beniamina, z Jeruzalemu, a w Tekoa zatrąbcie na róg i wystawcie znak w Bet-Kerem, gdyż z północy grozi nieszczęście i wielkie zniszczenie. <clears throat> Już na samym początku prorok w tym tekście, tak, w tym pierwszym tekście podaje takie dwie istotne informacje. Pierwsza jest taka, że ludowi Bożemu grozi nieszczęście, tak? Grozi coś, co nie spodoba się Izraelitom. Czytamy, skąd te nieszczęście nadciągnie. Czytamy tu o północy. Ale jeszcze wcześniej czytamy pewne miejscowości, tak? Czytamy miasto Tekoa i czytamy także znak w Bet-Kerem. Były to dwie miejscowości, a zwłaszcza ta druga, tak? Bet-Kerem, w której było to pewne wzgórze, w której wystawione na wzgórzu, z którego było słychać ostrzeżenie dla Jeruzalemu i dla Tekoa. No więc Bóg w prosty sposób mówi, słuchajcie, nadciąga niebezpieczeństwo. I wiedzą o tym wszyscy, tak? Znajdujący się wokoło Jerozolimy. Ale też mamy opis, skąd te nieszczęście nadciąga. Czytamy o króla z północy. Dobrze wiemy, że północ w Słowie Bożym ma wiele odnoszeń, tak? Północ choćby w Nowym Testamencie kojarzy nam się z papiestwem. Północ kojarzy nam się z Babilonem w Księdze Izajasza. Północ kojarzy nam się z siedzibą Bala. Ale przede wszystkim to, co łączy, tak, ten kierunek, to to, że jest to pewna moc, która przeciwstawia się Bogu. I czytając ten tekst widzimy, że niebezpieczeństwo grozi z północy. Ale to niebezpieczeństwo grozi pewnym synom, tak? Czytamy tutaj: uciekajcie, synowie Beniamina z Jeruzalemu. Kiedy przejdziemy sobie do Starego Testamentu, do pierwszej Księgi Mojżeszowej, 49 rozdziału i tam 27 wersetu, mamy pewien opis, tak? Mamy pewien opis plemienia Beniamina. Proszę, byśmy otworzyli pierwszą Księgę Mojżeszowa, 49 rozdział, 27 werset. Mamy opisaną sytuację, w którym Jakub umiera, tak? Umiera i gromadzi swoich synów. Gromadzi swoich synów przy łożu po to, by ich błogosławić, po to, by ci ludzie w przyszłości, tak, byli protoplastami narodów. I w tej grupie znajduje się plemię Beniamina. Oczywiście te wszystkie plemiona mają pewien opis, mają pewne atrybuty swoje.
I kiedy czytamy 27 werset, czytamy pewien obraz, jak te plemię wygląda. Beniamin, wilk drapieżny, rano pożera zdobycz, wieczorem dzieli łupy. Możemy widzieć, jaką naturę ma te plemię, tak? Nieugięte, waleczne. Z wielu opisów czytamy, że to było plemię, które nie poddawało się, które walczyło, które było zawsze plemieniem, które dążyło do zwycięstwa. I w tym momencie Bóg mówi, tak, w księdze Jeremiasza: uciekajcie. Nie podejmujcie walki, tak? Oddalcie się z tego miejsca. Kiedy przejdziemy sobie dalej do drugiego i trzeciego wersetu, czytamy pewien obraz, dlaczego ta sytuacja ma miejsce i dlaczego Bóg w takich słowach mówi do tego narodu. Właściwie ten opis zawarty jest w dwóch pytaniach, po czym w kolejnych wersetach mamy pewną odpowiedź na te pytanie. Drugi i trzeci werset. Czy do uroczego pastwiska podobna jest córka syjońska, że do niej przychodzą pasterze ze swymi trzodami, rozbijają wokoło niej namioty, każdy wypasa swój dział. No więc prorok pyta, tak? Zadaje pytanie, czy do uroczego pastwiska, czy do dobrego pastwiska podobna jest córka syjońska? Czy ty, Jeruzalemie, jesteś obrazem pastwiska, które karmi? Czytamy, czy są ludzie, którzy przyjdą w obręb twojego miejsca, będą mogli rozbić namioty, wypasać swój dział. Można w taki prosty sposób podsumować te dwa wersety. Czy twój stan jest taki, do którego ludzie, którzy przyjdą, będą czuć się nakarmieni, tak? To jest pewna symbolika, nie tylko opis pewnego miejsca, ale też pewne symboliczne przesłanie. Czy jesteś podobny do takiego pastwiska, które karmi, w obrębie którego warto rozbić swój namiot? I pada odpowiedź na to pytanie. Odpowiedź także jest ujęta w pewnej symbolice. W 7 wersecie tego samego rozdziału czytamy takie słowa. Jak studnia utrzymuje świeżą swoją wodę, tak ono utrzymuje świeżą swoją złość.
Czy jest podobne? Czy może karmić, tak? Czy może dawać? Widzimy, że odpowiedź jest negatywna. Odpowiedź jest porównywana do studni, w której powinna być czysta, rześka woda. A jest inaczej. Czytamy, utrzymuje swoją złość. Można powiedzieć, że pewne cechy tego narodu nadal są negatywne, tak? Nie będziemy czytać sobie całej tej historii, ale w kolejnych wersetach mamy pewne wydarzenia, które Bóg dopuszcza, tak? Mamy pewne wydarzenia, które sprawiają, że ci ludzie są doświadczani, że ci ludzie tracą swój dom, tracą swój dobytek, tracą swoje miejsce zamieszkania i nie czują się z tym dobrze. Nie jest to dobre w życiu narodu izraelskiego. Ale Bóg nie zostawia ich samych sobie. Nadal przychodzi, tak? Nadal walczy o tych ludzi. I w wersecie 8 mówi do nich w prostym przesłaniu. Pozwól się ostrzec. Można by powiedzieć, daj sobie szansę, tak? Dopuść taką myśl, w której ja będę mógł coś zmienić w twoim życiu. Pozwól się ostrzec. Daj sobie szansę. Ale bywa tak, że trzeba zrobić pewne rzeczy, tak? Trzeba podjąć pewne kroki, bo ostrzeżenie nie dociera, tak? Nie jesteśmy w stanie, i tak samo jak naród izraelski nie jest w stanie zauważyć, tak? Tej ręki, którą podaje Bóg. Kiedy przechodzimy do 16 wersetu tego samego rozdziału, tam Bóg posługuje się tym, co najczęściej posługuje się w Starym Testamencie, czyli prostym przesłaniem, tak? Prostymi słowami. Mówi, wykonajcie te czynności i spójrzmy, co będzie dziać się dalej. W 16 wersecie czytamy takie słowa. Tak mówi Pan, przystańcie na drogach i patrzcie. Pytajcie się o odwieczne ścieżki, która to jest droga do dobrego i chodźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy.
Przystańcie na drogach i patrzcie. Bardzo prosty obraz. Kiedy czytałem ten werset, kojarzył mi się tylko z jednym. Z pieszym, który musi przejść przez pasy, tak, przez przejście dla pieszych. Z człowiekiem, który chce przejść przez przejście. Chce udać się na drugą stronę drogi. Ten werset dokładnie oddaje czynności, które ten człowiek wykonuje, tak? Czytamy, przystańcie na drogach, tak? Zatrzymajcie się. Pierwsza Boża rada. Po prostu zatrzymajcie się. Stańcie, uspokójcie się. Co się dzieje, kiedy człowiek się zatrzymuje, tak? Kiedy człowiek w swoim życiu albo bieg swojego życia zatrzymuje w miejscu. Ma czas na przemyślenia. Ma czas na refleksję. Ten pieszy ma czas na to, by obrócić się w prawo, obrócić się w lewo. I podobnie w tym wersecie. Człowiek, który się zatrzyma, daje sobie możliwość i daje możliwość Bogu do tego, by dotarł do jego umysłu. A kiedy już się zatrzyma, tak, ma szansę obserwować, co dzieje się wokoło niego. Ma szansę przemyśleć, tak, w jakim jest miejscu, w jakim jest czasie, co wokoło niego się dzieje. Kiedy ten pieszy się zatrzyma, to może zdecydować, tak? Iść dalej, poczekać, zastanowić się, co czynić dalej. I kiedy te proste czynności, kiedy te proste przesłanie, tak? Zatrzymaj się, popatrz. Kiedy te proste przesłanie ci ludzie, czy my także w swoim życiu wykonamy, pojawiają się kolejne rzeczy, które możemy zauważyć. Bóg mówi, jeżeli to zrobicie, pytajcie się o odwieczne ścieżki, która to jest droga do dobrego i chodźcie nią. Bóg chciałby, dali sobie szansę, tak? Przemyślenia swojej drogi, przemyślenia, w jakim są miejscu, dokąd zmierzają, jaki mają cel życia.
Ale też jest pewien efekt tego, tak? Czytamy, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. To nie jest po prostu pewien schemat, który sprawia, że będziemy czuć się dobrze. To jest coś, co sprawi, że znajdziemy odpoczynek dla swojej duszy. Wiemy, że Izraelici przede wszystkim jako naród szukali pokoju w swoim kraju, tak? Tutaj czytamy, znajdziecie odpoczynek, ale Bóg mówi o czymś więcej. Bóg mówi coś, co sprawi pokój w waszym kraju, ale najpierw ten wewnętrzny odpoczynek. Jak go znaleźć? Kiedy udajemy się do 11 rozdziału Ewangelii Mateusza, czytamy pewne słowa. Czytamy pewne przesłanie. Ewangelia Mateusza, 11 rozdział, 29 werset. Mamy tutaj opis misji Jezusa, tak? Tego, co wykonał. I on w takich prostych słowach podsumowuje to, co zrobił w życiu dla człowieka. I czytamy pierwsze bardzo ważne słowa. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca. Już na samym początku Jezus mówi, ja wiem, ja znam waszą potrzebę, ale ja też wiem, jak wam to przekazać, jak wam to powiedzieć. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca. Ale w kolejnych wersetach, w 28, mówi, co musicie zrobić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, tak? Bardzo podobna sytuacja jak w księdze Jeremiasza. Musicie przyjść, by osiągnąć to, co Chrystus ma nam dać. I ten 29 rozdział. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Jest to coś, co niekoniecznie Izraelici rozumieli. Jest to też coś, czego niekoniecznie szukali. Ale tak naprawdę ten pokój, jakiego pragnęli w swoim kraju, powinien opierać się na tym, w jakim stanie jest ich dusza, w jakim stanie jest ich serce. Jezus mówi, przyjdźcie, tak? I weźcie to, co moje. Ale kiedy wracamy do 17 rozdziału, 6 rozdziału 17 wersetu, czytamy pewną odpowiedź, tak? Czytamy właściwie dwie odpowiedzi. Bardzo takie bezpośrednie, wymowne i bardzo proste, w którym bardzo proste przesłanie i bardzo prostą odpowiedź dają Izraelici.
16 i 17 werset. Właściwie końcówka tych wersetów. Lecz oni odpowiedzieli, nie pójdziemy. Nie zastanowimy się, nie popatrzymy w prawo, nie popatrzymy w lewo. Będziemy robić i kroczyć tą samą drogą, jaką kroczymy teraz. Odpowiedzieli, nie pójdziemy. W 17 wersecie jest kolejna odpowiedź. Nie będziemy uważali. Tutaj czytamy też o pewnych stróżach. Może przeczytamy 17 werset. Postawiłem też nad wami stróżów, żeby wołali. Uważajcie na głos trąby. Lecz oni odpowiedzieli, nie będziemy uważali. Postawiłem stróżów, tak? Postawiłem proroków, którzy mówią i przekazują. Ale odpowiedź jest bardzo prosta. Tak jak Bóg daje prostą radę, tak Izraelici też w prosty sposób odpowiadają. Nie chcemy i nie udamy się w tym kierunku. Czy my dzisiaj możemy z tego tekstu, tak, z tego 6 rozdziału wyciągnąć pewną naukę? Co Bóg może dzisiaj chciałby widzieć w nas, w naszym społeczności? Ten szósty rozdział mówi bezpośrednio. Chcę, byście byli zielonym pastwiskiem. Chcę, byście byli w takim stanie, by ludzie, którzy są wokoło, mogli przyjść się nakarmić. By ludzie, którzy są wokoło, mogli, czytaliśmy, rozbić namiot, tak? By mogli czuć się dobrze. Ale bywa tak, że można być też przysłowiową studnią, tak? Czytaliśmy, że ta studnia nie dawała żywej wody. Ta studnia, ten symbol tej studni nie pokazywał nic dobrego. I właśnie w takim momencie Bóg mówi, tak? Bóg apeluje do ludzi. Zatrzymajmy się. Zastanówmy się. Przemyślmy, dokąd zmierzamy. Chciałbym, byśmy jeszcze na chwilkę wrócili do księgi, do Ewangelii Mateusza, bo ona w takich dwóch słowach tak naprawdę Pokazuje, w jaki sposób możemy stać się owym pastwiskiem i w jaki sposób ci ludzie ze Starego Testamentu, naród izraelski, może sprawić, by ich kraj miał pokój. W bardzo prosty sposób Bóg mówi, jak to zrobić, tak? Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Amen.